Z ostatniej chwili. Osławiony teoretyk konspiracyjny Ricardo Bentonio apeluje o dane kartograficzne, za pomocą których chce uzasadnić niezwykłą teorię. Według niedawnego oświadczenia prasowego Bentonio odkrył antyczne nagrania udowadniające, że dzień 29 lutego 3302 roku, który pojawia się na wszystkich galaktycznych kalendarzach, nie powinien istnieć. Ricardo przekonał organizację Kruger 63 do ufundowania jednodniowej inicjatywy, wierząc, że dane kartograficzne udowodnią, iż ma rację. Bentonio podał szczegóły swojej teorii na konferencji prasowej. Nie mówimy jedynie o wyłączających się komputerach czy zawodzących systemach pokładowych. Mówimy o końcu życia, takim jakim je znamy. Mówimy o samozapadającej się strukturze czasoprzestrzeni i końcu wszechświata. Pomimo że Bentonio jest wyśmiewany przez szerokie grono, możliwe, że finansowa pobudka, którą oferuje, zapewni mu pewne wsparcie. Piloci, którzy chcą wesprzeć inicjatywę, są proszeni o dostarczenie danych kartograficznych do stacji Jones Estate w systemie Groombridge 34 dnia 29 lutego 3302 roku.